Siemano wszystkim, z tej strony Leszek, jestem w grze Vampire The Masquerade Redemption i walczymy dalej w siedzibie Setitów, Setaitów. Musimy zmierzać do tej oto pani, pani Lukrecji, Lukle, Lukrecja. No, zdobyliśmy jej serce, no jakkolwiek to oczywiście brzmi. Prawdopodobnie czeka nas będzie, czekać nas będzie większa potyczka. Tak więc trzeba będzie ostrożnie do tego podejść. Mamy tutaj obstawę.
Damn you! Damn you! We loves you too, Cretia. Now give me a good reason to...
Lucretia, thou wilt free Lily. Now thou wilt.
I don't know about the Tzimisce or Giovanni.
O.
Pink, thou shalt return her heart.
No way!
Nay, such a lie would cost her death.
Maybe she knows you're a soft...
We came here seeking knowledge of the shipments. We have that, so let us go.
Okay. Yeah.
Zapomniałem o tym światełku, jeszcze za bardzo mnie naświetla. Hour of Set. I zmienia się w węża? Dobra, cofanko. Cofaj się, cofaj się, Krzysiu, cofaj się, cofaj się. Jak tylko będzie możliwość, cofaj się. Cofaj się. Szykuj abakeny. Full atak, full atak, full atak, full atak.
Stand thy ground! I am weak with lack of precious blood.
Mm, Giant Cobra. Aha, okej. Okay. Ona. Ej.
I'm back in this
Dobra.
Beast calls me I'm stuck to this.
Jest lekko naruszona, to dobrze.
I am weak with lack of precious blood.
Ożywiamy. On też umarł.
Beast calls me I'm stuck to this.
Krzysiu jako support sobie dobrze daje radę, tylko nie wiem, czy w ogóle krwi starczy na to.
I am weak with lack of precious blood.
Dobra. Nie mam już krwi.
I am weak with lack of precious blood.
Chyba czas się powoli włączyć, co? Mamy powoli te, te przestraszenie.
I am weak with lack of precious blood. I am weak with lack of precious blood.
Jest mocno naruszona. Czas chyba ruszyć do ataku. Czy my już mamy to z głowy? Kogo oni atakują? Pytanie brzmi. Mamy serce Lukrecji. Eee, czy chcemy, nie wiem, płonąć jej serce? Czy chcemy zniszczyć? Może wchłonąć?
I shall drain this heart of its blood.
Dobra.
I told you we should not give the heart to such a one as she.
I dostałem nową dziedzinę dyscyplin Serpentis, czyli wężowe rzeczy. Czy mnie to jara? No raczej niekoniecznie. Ewentualnie mógłbym sobie ulepszyć Walk the Abyss. Co dają następne poziomy? Nie mam pojęcia. Ale możemy tutaj poulepszyć sobie na maksa, no prawie na maksa, te podstawowe rzeczy do mm, siły fizycznej. Tutaj możemy pocisnąć <coughs> sobie nieco więcej. I u niej tak samo. Więc mamy trzy osoby takie wyspecjalizowane w mm, bitce ładnej. Odblokowało nam się co coś. Board e, Saint Magdalena. Mamy się prześlizgnąć do Cargo Ship Święta Magdalena i płynąć w Amerykę. Tak by wynikało. Czyli co, że prawdopodobnie zaczniemy sobie nowy okres życia mm, Krzysia? Na to wygląda.
No to co? No to bierzemy sobie dyscyplinę, bo nie ma sensu się przenosić, mm, przechodzić przez wszystkie poziomy.
I am weak with a lack of precious blood.
Aj, zapomniałem. Dobra. No to będzie ssanko od Lili. Sorry.
Come share the taste of me.
Potrzebujemy trochę krwi, nie mam zapasów, a tylko Krzysiu ma szybką teleportację do miasta, więc musimy w taki oto sposób jakoś sobie poradzić. Starczy. I teraz dopiero weźmiemy sobie um, Walk the Abyss. To nie możemy użyć teraz. To znaczy, ludzie, halo? Chyba że nas tutaj czeka jeszcze jakaś cutscenka. Albo coś ominęliśmy. No tu jeszcze rewolwer stoi, leży. Albo pistolet. Pistolet. Dobra. Zobaczmy sobie, czy coś tam jeszcze może ominąłem. Może faktycznie coś tam jeszcze jest. Bo tutaj raczej niczego nie ma. Może tutaj coś na górze. Ale wątpię. Nie. Tutaj nic. Czyli prawdopodobnie jak przejdziemy sobie do poziomu trzeciego Setite'ów, to będziemy mogli użyć Walk the Abyss. Chyba że mam za mało krwi. Nie, no krwi mam siedemdziesiąt trzy, a to potrzebuję chyba dwadzieścia pięć. Sprawdźmy. Teraz już możemy użyć. Dobra. No to ruszamy. Mamy wóz Otto, więc warto by było sprawdzić, co on ma tutaj na wyposażeniu, ewentualnie podsprzedawać zbędne rzeczy.
What? What do you want?
Raczej dużo tego nie będziemy mieli.
Krzyż też przyjmuje, to dobrze. Zbędny balast. Pyk, pyk. Najgorsze jest to, że nie mam jak tego zidentyfikować. Bym musiał chyba specjalnie iść do Crucio Shop. To by było wtedy... Spróbujemy jakoś szybko trafić tam. Bez sprawdzania mapy. Miejmy nadzieję, że nie pobłądzimy za bardzo. Pyk. Okej. Tutaj tędy wychodzimy. I powinniśmy iść teraz na wprost i tutaj boczne drzwi to będzie Cruci Shop. Crucio. Curio. Ej. Mała literówka. Nic się nie stało od tego.
Hello?
Mm. Spirit Touch na spróbowanie właśnie. Mamy jednego Awakena. No i fajnie by było te plazma bagi sobie kupić. Nawet tyle, żeby było ok.
Good day.
Przynajmniej tam Krzysiu będzie zapełniony, reszta będzie w miarę pusta. E, mamy tutaj właśnie Spirit Toucha, więc fajnie by było właśnie go sobie przerzucić tutaj na to. Increase Vampiric Senses. I to jest na hełm, nie? Aj. Ciekawe, ile to w ogóle warte jest.
Hello?
osiemset dwadzieścia cztery. Czy jednak nie taki mały pieniądz, jak się wydaje.
Good day.
No ale mimo to, no kurczę, no to tylko podwyższa mi mm, zmysły wampirzy. Nie daje żadnego pancerza, ani nic takiego dodatkowego. Czyli raczej to jest, no, jak na moje podejście, kupa. Dobra, East London. Dobrą stronę? A, tam w dół powinniśmy chyba pójść sobie. I tutaj zejście w dół i tam będzie Otto. Może by było zobaczyć, co jeszcze ma na sprzedaż. Może jakieś ma fajne przedmioty do sprzedania, a nie, że my tylko mu sprzedajemy. <clears throat> Warto to ogarnąć, zobaczyć sobie, co on w ogóle tam ma. Może jakieś nowe bronie, miecze.
What? What do you want?
Bo raczej nie będzie mi stać na jakieś fajne kurteczki. Um, Fine Great Sword. Wręczna. Mhm. To też dwóch? Nie, to już jedno, ale ma damage. No. Eee, dający wiele do życzenia. Dobra. To my gdzie powinniśmy iść? Powinniśmy iść tutaj, do, do doków. Święta Magdalena czeka na przyjęcie nowych pasażerów. I dokładnie to będzie tu. Gdzieś tu. No właśnie. Cargo ship. I mamy tutaj ten quest zrobiony, czyli teraz naszym zadaniem jest brnąć dalej. O,
Stay back. This is between the cops and us.
Nosferatu. O, na jednego hita? No to ciekawe. Drugi się pojawi. Nie ma drugiego? Leczy się, czyli jest gdzieś tu. No właśnie.
Beast comes seductive whispers.
Tell Agent Thorne. The big boss is Alessandro Giovanni.
Uh,
He's got to set up an F B I raid on Alessandro.
Okej. <clears throat> Czyli mamy namiar na jakiegoś wielkiego bossa, Alessandro Giovanni.
I'll be dead.
What is this Interpol?
kind of an international police.
A, oczywiście Krzysiu jeszcze nie wie, co to jest Interpol.
They changed their I Ds to look like us. Cool, huh? Might come in handy.
The Tories finally pulling a weight.
Teraz płyniemy do Ameryki, prawdopodobnie według questa. Będzie cutscenka, oprócz tego, co teraz mamy.
It's okay. It's okay.
Just a nightmare. I've got you.
Mhm. No dobra, mamy, jesteśmy w downtown New York. W dokach. Dokładniej rzecz biorąc. Fajnie pokazana mapa. I w sumie nic więcej. Mamy tutaj właśnie tego, <clears throat> tego z Interpolu gościa.
Special Agent Thorne, F B I. Let's see some I D now. You're late. Doesn't Interpol teach you to be on?
The big boss is Alessandro Giovanni. Thou must, you must attack his warehouse. There you shall find weapons, opium, and the contraband of Prague.
Good job. We've had our eye on Alice.
We shall join thy raid.
Uh, thanks, but you've been compromised. We heard your cover got blown after.
I must be a good influence on you, you old holy warrior. I...
I lied for Inesca, not thee. And what manner of beast is this central computer that it can besiege fortresses?
<laughs> Wow, but you've got a lot to learn.
Aha.
Well...
No dobra.
Hey, get out of here before you come.
Pogadajmy jeszcze z nim.
Hey.
Z nim już nie można pogadać. Get the warehouse access codes. Mamy eksplorować ulice Nowego Jorku, żeby zdobyć informacje na temat yy, kodów dostępu. Hmm. Myślę, że jest to możliwe.
Stand thy ground!
Przy uniwersalnym, zbalansowanym ustawieniu postaci. Bez atakowania, bez szarżowania mamy Homeless Lady. Aha.
He is coming. You time is I slumber. They rise. He is coming.
Hmm, nic więcej nam nie powie. Miała cztery opcje dialogowe, wszystkie wykorzystane. Tutaj mamy Nosferatu.
Back off. This is an affair of the Nosferatu. This one was improperly made.
Help me, please! They're Sabbat! I refuse to be turned, and now they seek to kill me!
Czyżbyśmy mieli zaraz mieć nowego gostka? Niejaki Samuel?
Like we could.
Be still.
Thank you.
What a lo-
Are you sure?
That's what they...
Ah,
Nay, this is familiar.
I think puss back.
I owe you all a...
Oi, oi, hold on.
Oh,
Oh,
Peace, Pink. I...
Well, Pink.
oh, ha, ha.
Samuel, art thou ver-
Uh, no. But I know someone who does. Dev Null. Here in New York.
Malkavian?
Well, look.
coward.
Malkavian or not, we shall go to this Dev.
I can see you never dealt with a Malkavian before.
I shall look.
Dobra, mamy nowego gościa, który ma krew, więc fajnie by było ją sobie właśnie yy, przetoczyć dla Krzysia, bo nowemu gościowi, który wygląda jak bezdomny, się raczej nie przyda. A za to mamy tutaj amunicję do pistoletu.
Stand thy ground!
Defensywne ustawienie, w sensie zbalansowane, uniwersalne, jak zwał, tak zwał. Devnul Apartment. I tutaj jest jakieś zejście donikąd. Policeman, Gun Heaven, New York Uptown, czyli na mm, przejście w dalszą sferę Nowego Jorku trzeba będzie jeździć sobie taksówką.
These are great, but do you have anything bigger?
Okej.
Okay. Modified these myself.
Okej.
Phosphorus rounds, auto-loading, the works. It's a beautiful thing. I get your kind in here sometimes. Mostly those...
O. Nowy handlarz, nowe perspektywy. No i oczywiście przyjmuję złote mm, ten, zegarki. Czyli to jest dobrze, dobrze, dobrze. Exquisite Claymore. Shortbow nie. To nas nie interesuje. Nie. Nie. Namagnesowane, kurcze. Strzały. Nie.
All right, take her easy.
Alright, take it easy. Dobra. Czyli jedyna opcja tutaj to jest przejście taryfą. No i oczywiście po drabince w górę. Tak jak nam gra pokazuje, do Devnul Apartment.
Dobra. Jako że jesteśmy w tym Dev Null Apartment i mamy tutaj Dev Nulla do pogadania, to sobie to właśnie zostawimy na następny odcinek, tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Pa, pa.